Widzowie, cześć. Widzicie tą wielką tamtą górę? No ona jest dosyć malutka, ale jak na grawitację Plutona jest wielka. Będziemy dzisiaj o- nagrywać odcinek o BeamNG Drive. Zapraszam Was na mój kanał, a subskrybujcie, a więc y, jedziemy to przetestować, ale pamiętajcie, na grawitacji Plutona, która jest bardzo słaba. Więc dzisiaj to stestujemy. Dobra. Yy, patrzcie. Ale ja wam to zatrzymię zaraz, żeby lewitowało auto. O, mów, mówiłem. I, i patrzmy. Co? Co tutaj? Plutona. Mamy grawitację Plutona już ustawioną, więc... Uuu, szy- u, ale wysoko, co nie? Patrzcie. Ziu. Ale wysoko. Ej, do wody wrąbniesz. Ale to jest auto z marki Civetta. Do wody, nie! Ej, ale dalej lewituje. Do wody wrąbniesz. Halo? Halo? Czemu to auto pływa? Na grawitacji Plutona się ciężko zmienia, więc dlatego wam to zatrzymałem, bo na Ziemi wtedy grawitacja była. Dobra, teraz na innych górkach się przejedźmy. Dajmy na grawitację Ziemi tak w ogóle. Y, Tu jest Ziemia. I uwaga, no, no wrąbnijmy gdzieś i będziemy jechać ciągle prosto. To jakaś górka nas spotka? Spotkała nas. A więc włączamy grawitację, wiecie, Plutona. O! Y, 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 lewituje normalnie. Normalnie lewituje. Lewituje. Te auto lewituje. O, widzicie? Można jechać dwieście pięćdziesiąt na godzinę, tak jak kiedyś miałem tyle subów. Och. Ale czekaj. Na polskich autostradach to jest nie, za, nie, nie, ten, nie można te, tak szybko, więc to musi nie być w Polsce, wiecie? A patrzcie, jak się na grawitacji Plutona, na Plutonie się jeździ. Ciężko, nie? To pa.